Zacznijmy od parametru, który w hybrydach jest najważniejszy, czyli spalanie. W przypadku tych dwóch modeli jest bardzo zbliżone. Oczywiście mówimy o tym, które podaje producent. Dacia Duster 140 Hybrid według specyfikacji spala 5,0, a MG spala o 0,1 więcej. Ale różnice zaczynają się w momencie, kiedy zaczniemy liczyć konie, bo Duster zgodnie z nazwą ma tych koni 140, ale MG ma tych koni 197. 205 Nm maksymalnego momentu obrotowego, oczywiście kiedy te układy pracują razem, i 465. Nie wiem, czy to jest sumowane, ale tak podają dane techniczne tego samochodu. Jeżeli chodzi o to, jak te samochody się odpychają, to pierwsza setka w Dusterze to jest po 10 sekundach 1/10, a w przypadku MG 8,7. Oczywiście są to samochody tylko i wyłącznie z napędem na przednie koła. W przypadku Dustera mówimy oczywiście o wersji hybrydowej, bo inne wersje napęd na cztery koła miewają.